Midnight Club był unikatem na skalę światową. Historia ich sięga lat 90. XX wieku. Oczywiście w głównej mierze klubowicze trudnili się nielegalnymi wyścigami. Mimo to, w przeciwieństwie do współczesnych odpowiedników takich klubów, to byli oni szanowani przez policję. Dziś, słysząc takie stwierdzenie, to prawdopodobnie doznajemy szoku. No bo jak to, żeby policja szanowała street racerów? A następne pytanie, które się nasuwa, to dlaczego? Dlatego, że zachowywali ostrożność, a dodatkowo nie popełniali innych przestępstw poza wyścigami. Ale o tym wszystkim za chwilę. Przenieśmy się na początek historii, lata 80. i Japonia. Czas kwitnącego tuningu, nielegalnego driftu pośród japońskich serpentyn i przede wszystkim wszelakiej przestępczości zorganizowanej. Żeby zobrazować wam skalę porachunków gangów motocyklowych i samochodowych, to pokusiłbym się o stwierdzenie, że lokalne gazety drukowały wolniej niż często tragiczne wydarzenia miewały miejsce. Midnight Club to jeden z tego typu nielegalnych przedsięwzięć. Dokładniej to był gang street racingowy, którego członkowie ścigali się, ale również organizowali wyścigi. Ich miejscem, nazwijmy to kultu, była Baishoro Route i jest to odpowiednik naszej polskiej drogi ekspresowej. W nocy ruch był znikomy, wręcz zerowy, więc cała otoczka drogi między Yokohamą a Tokio stała się idealnym miejscem do organizowania wszelakich wyścigów. W tym właśnie miejscu narodziła się legenda, dokładnie w 1987 roku. Legenda, o której do dziś krążą legendy, które również trudno zweryfikować. Przede wszystkim trzeba jasno powiedzieć, że wtedy nikt nie myślał, że ten projekt stanie się swoistym sukcesem i zostanie na kartach historii, czy to Japonii, czy motoryzacji na wiele dziesiąt lat. Znani przede wszystkim z szybkiej, ale to bardzo szybkiej jazdy członkowie Midnightu stworzyli przy selekcji nowych członków coś w postaci Jakuzy. Posiadali typowe cechy dla organizacji, której na celu było niewychodzenie z cienia. Zakonspirowani posiadali własny szyfr do porozumiewania się. Bardzo trudno było również zostać członkiem tego klubu ze względu na to, że po pierwsze trzeba było pokazać swoje umiejętności, więc ściemnianie, że było się kierowcą rajdowym czy wyścigowym nie przeszło. Dodatkowo trzeba było mieć odpowiednie auto, a co najważniejsze, członkiem zostawało się dopiero po przedstawieniu umiejętności i następstwem był roczny okres próbny i dopiero wtedy zostawało się członkiem. O tym, jak trudno było się dostać do tego klubu, mówi nam bardzo klarowna sytuacja, że zostało przyjętych 30 kierowców, co daje nam statystycznie i średnio 1,5 kierowcy rocznie. Czy jest to dużo? Jak na 20 lat to więcej kierowców jeździło w wyścigach dla najlepszych, czyli w Formule 1. Mówiłem, że byli szybcy? Mówiłem, ale nie powiedziałem, czym jeździli. A to nie lada gratka dla koneserów motoryzacji. Nie jeździli byle czym. Mianowicie ulubionymi samochodami były te, które do dzisiaj wśród petrolheadów uchodzą za marzenia bądź ikony. A były to Nissany 240ZX, 280ZX, R32 w wersji GTR, Mazdy RX-7 i trochę importowanych. Chyba tak to mogę określić, czyli Porsche 911. Każde, ale to każde z tych aut jest idealną bazą do rozbudowanego tuningu, do zwiększania mocy do granic możliwości konstrukcji i silnika. I te auta nigdy nie były tanie. Tutaj trzeba powiedzieć jasno, nie był to klub dla chłopaków z ulicy, którzy wrzucali korbę, turbo i coś było, tylko same części mogły iść w setkach tysięcy. Ten klub skupiał ludzi, dla których takie pieniądze to nie było coś nadzwyczajnego, bo najczęściej byli to biznesmeni, którzy mówiąc jasno, mieli na to kasę. Krąży legenda, że jeden z nich wydał dwie okrągłe bańki na tuning 911. Każdy zainteresowany pewnie znał auta, którymi się ścigali. Te miały swoje nazwy, na przykład Nissan, który nosił przydomek Blackbird. Za to nikt nie znał imion i nazwisk. Rozpoznawano kierowcę po samochodzie i jego nazwie. Wcześniej mówiłem wam o konspiracji, nie bez powodu. Tak jak polscy działacze podziemni z czasów II wojny światowej byli prawie niewykrywalni, tak członkowie Midnight Clubu również. Zatrzymania członków praktycznie nie występowały. Zresztą na pewno oglądaliście klasyk kina samochodowego. No bo kto nie zna Szybkich i Wściekłych? Tam była taka kultowa scena, w której Han mówi do Seana, że policja nie będzie ich goniła powyżej 160 mil. Tak było też w tym przypadku. Nie muszę przecież nikomu z was mówić, że 911 pojedzie sporo szybciej. Więc jak w filmie, tak w życiu policja nie miała czym prowadzić pościgu za ścigantami, więc zwyczajnie nie miało to sensu. Próbowano oczywiście dokonywania obław podczas zlotów, które poprzedzały wyścigi, jednak trzeba byłoby znać termin i miejsce. To nie było takie proste. Członkowie Midnight Clubu mieli swój własny szyfr służący do komunikacji. Początek lat 90. to nie była era dzisiejszych smartfonów i komunikacja odbywała się trochę inaczej. Jednym ze środków komunikacji były gazety. Właśnie je członkowie klubu wybierali do ogłaszania kolejnego wyścigu. Z perspektywy czasu było to dobre rozwiązanie, proste, a w odpowiedni sposób opublikowane ogłoszenie nie wzbudza niczyich podejrzeń. Jest to również częsty motyw w filmach takich jak chociażby seria Mechanik. Jednak nielegalne wyścigi głównie kojarzą się nam z tym, że po pierwsze są nielegalne, a po drugie są wyścigami. Więc w myśl zasady bezpieczeństwo hamuje pracę są też niebezpieczne. Jednak nic bardziej mylnego. Jednym z filarów Midnight Club była gwarancja bezpieczeństwa innych użytkowników drogi i każdy bez wyjątku, kto łamał tę zasadę, zostawał wydalony ze struktur. Trzeba w tym momencie uchylić czoła tej zasadzie, bo nie było to zwykłe czcze gadanie, tylko jednak znalazło swoje pokrycie w rzeczywistości. Podczas jednego z wydarzeń organizowanych przez Midnight Club, który odbył się w 1999 roku, dołączył się klub motocyklowy Busozoku. Doszło do wypadku, w której zginął jeden członek oraz jeden cywil i dodatkowe 7 zostało zabrane przez karetkę. Przez skutki tego wydarzenia w myśl zasady oraz bogatej historii Japonii względem kodeksów honorowych, klub ten zakończył swoją działalność. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, że w Japonii klub motocyklowy, którego członek zginął w wypadku, ogólnie uważany jest za jeden z najmniej szanowanych szczebli przestępczości. Boże, jak to brzmi, szanowany przestępca?
Dodatkowo zamontowane zostały w Tokio skanery tablic, kamery i fotoradary i oczywiście rozpoczęła się walka ze ścigantami. 12 lat działalności i jazdy z prędkością, która przekraczała 250 km na godzinę i tylko jeden wypadek, który zakończył się tragedią. Gdyby nie to, to kto wie, może klub istniałby dalej? Pewnie jest to logiczne albo przewidywalne, ale muszę ci o tym powiedzieć. Członkowie identyfikowali się wzajemnie naklejkami na zderzaku i gdy potocznie mówiąc wyczaili to fani tego przedsięwzięcia, zaczęli podrabiać naklejki czy nawet podawać się za członka elitarnego, legendarnego Midnight Clubu. Mówiąc prostym językiem, było to proszenie się o kłopoty, bo może i członkowie klubu nie byli jak znani kierowcy wyścigowi z Szybkich i Wściekłych i nie mieli zbyt wiele wspólnego z nielegalnymi procederami, bo to właśnie to głównie ich odróżniało od innych gangów czy grup przestępczych, że tamci łamali prawo karne, a ci prawo drogowe. To za bycie tak zwanym podrabiańcem można było zastać zdewastowany samochód i to nieurwane lusterko czy rysę. Jedna ze znalezionych historii mówi, że jak paru takich gagatków podrywało dziewczyny na ich fame, to następstwem tego było, że następnego ranka zamiast podróży samochodem mieli pospieszny spacer Fordem piechtą. Niektórym podpalali samochody. Wiecie, był to elitarny klub i nie chcieli mieć miliona kopii. Ponowne odrodzenie wyścigów ulicznych w Japonii ma się dobrze za sprawą serii Szybkich i Wściekłych. Zasady są dalej te same co 30 lat temu, czyli auto musi jechać szybciej niż 160 mil na godzinę, a wtedy niektóre dawały radę jechać nawet 200. Ciekawostka jest taka, że policja po rozprawieniu się na przełomie wieków ze ścigantami zmniejszyła prędkość w swoich autach do 112 mil na godzinę. Dalej ciężko dowiedzieć się, kto się ściga, dalej ludzie to robią. Można rzec, że historia Midnight Clubu się odrodziła. Jednak jest to jedna z ikonicznych historii motoryzacyjnej Japonii. Powstało na ten temat wiele mang, wiele historii opowiedzianych różnymi słowami, gier wideo i tak dalej, i tak dalej. W skrócie mówiąc, to weszło do popkultury. Jednak czy jeśli taki klub działałby w Polsce, to popierałbyś go?
Podobało się? Obserwuj po więcej.